13 grudnia 1981. Generał Jaruzelski wypowiedział wojnę narodowi i wziął zakładników. Polała się krew.
Przyszli nocą w uśpiony dom. Zabierali na schyłkę jak zbóje. Drzwi zamknięte otwierał łom. Idą, idą, pancry na wujek. Drzwi zamknięte otwierał łom. Idą, idą, pancry na wujek. W twarz do dzieci naszych matek i żon. Z płacht na murach wieszanych zlatuje czarną treścią komunikat wron. Idą, idą, pancry na wujek. Czarną treścią komunikat wron. Idą, idą, pancry na wujek. A gdy opadł i strach, i gniew, stanął wybór, kopalnia strajkuje, choć staniała bardzo nasza krew. Idą, idą, pancry na wujek, choć staniała bardzo nasza krew. Idą, idą, pancry na wujek. Płoną znicze, kup zabitych fale, ale zgasła nadzieja na potem. Gdzie twe czyste ręce, generale? Zawracają pancry z powrotem. Gdzie twe czyste ręce, generale? Zawracają pancry z powrotem.